Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mamy sobie takie oto wykopaliska, tak, otworzyliśmy kopalnię i sobie musimy jak w Minecrafcie robić dirta, tak właśnie, jak w Minecrafcie. Słuchajcie, kopiemy, aha, to już mam pełen bagaż, mogę max backpack kupić za 600 robuxów! No dobra, drop off. Uuu, i tu jest nasz dirt, nasz prawie że węgiel. A to są takie szczypawice jak do wyrywania zębów. No dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Czy to za mną leci ten brud? Nie, muszę go w sumie prawie że zbierać, no ale... Dobra, jeden za to dostaję. Pełen bagaż. No dobra, no po prostu będziemy sobie zostawiać. Ja rozumiem, że ja to zarabiam, tak? Gdzie są moje pieniądze? A, tu muszę kolektować. Myślałam, że one się sobie same będą nabijały, no ale... No dobra, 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 nieważne. A jest, na dole mam, że pełen plecak mam. No dobra, no niech będzie. 10 tylko do plecaka zmieszczę, to chyba jakiś mały plecak jak dla dzieci. Drop off. Collect, mogę skolektować. No dajcie mi moje pieniądze. O, dajcie mi moje pieniądze za moją ciężką robotę. Co wy robicie, wymyślacie? 50, tam potrzebujemy pieniądzów, żeby się przebić. No to 50 to nie będzie całość? Aha, to jest boss za 3 takiego jednego. No dobra, no dobra. Odbierz pieniądze. Czy to są jeszcze jakieś nasze nowe, inne pieniądze? Nie, to jest już nowa? Aha, teraz dostajemy dwa. Teraz dostajemy dwa. Za jednego bloka. Czemu to mnie gdzieś tam wepchnęło? Nie mam zielonego pojęcia. No, weź rozbij. Ale i takie... Nie no, dwa powinniśmy dostawać. Za to poczekajcie, mamy 6. I mamy 7. Czemu ja za to dwóch nie dostaję? Mam na dwa uderzenia, dostaję za to jeden cały czas za tego dirta. Czy później będą diamondy, czy nie? Drop off. Bardzo wolno mi się te pieniądze nabijają, ale no dobra, nieważne. Będziemy po prostu robić, co do nas należy, a później sobie pieniądze odbierzemy. Tutaj mamy takiego, widzicie, to później będzie dirt na 3, a i tak będzie za 1. Dobra, chyba teraz? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. A tam jednego zostawiłam, no ale trudno. Już trudno. Drop off, ok. Lecimy dalej. Jestem ubrana jak najbardziej przystosowana do pracy na wykopaliskach właśnie. Tak. Bardzo bezpieczne. Zasady BHP zrozumiane. Drop off. Naprawdę ktoś kupuje plecak za 600 robuxów? Naprawdę? Ja rozumiem, jakby to był tycoon taki, jak ja grałam ostatnio w Barbie, że tam naprawdę można sobie grać, że to jest takie jakby Simsy, ale... Coś jeszcze? Tu mogę? 6! Wow, ale go pokonuję! Wow! Wow, dobra. I mogę dropować?
O czym przeczytam Drop off Oreos? <laughs> Oreos. Collect 144. Dobra, czy ja mogę coś kupić za te 144? Cave, clear cave. Tutaj coś mogę kupić. Co to jest? Ło, ej, w ogóle, co, jak to w ogóle wygląda mega? I była taka bajka kiedyś, Jezu. Ja bym się nie zdziwiła, jakby ta bajka teraz miała z 18 lat. Taka o robotach. Dobra, czyli musimy 500 uzbierać. Tam też jest jakiś robot upgrader. No dobra. No dobra, jak taki robot upgrader. No i co? Teraz mamy na 3, a i tak zbieram po 1. Czy będzie coś lepszego niż tylko dirt do dirtowania? Czy tylko to będziemy mieli? Kurde, blaszka. Dobra, tutaj mamy 7. Czemu tylko 7? Czy ten pasek nam się też powiększy? Kurde, a co jak nam się pasek nie powiększy, bo mam właśnie za mały plecak? A można gdzieś kupić sobie lepszy plecak? Poczekajcie, passes. To jest wszystko za robuxy. Drony, cash. Można kupić sobie cash. 80 robuxów, 1800 coinów. No nie wiem, czy to jest interes. Dracula skin. Skiny nas w ogóle nie interesują. Booster raczej też nie. Ja bym chciała plecak, ale to jest AFK plus Golden Robots. Tu jest ten drill. U drilla można mieć. Co to jest gift? A, to nie chcę nikogo giftować. Naprawdę za 200 robuxów można sobie takie coś kupić? Magnes. No ale nie ma żadnego takiego, wiecie, jakby plecaka. Next. Co to jest jeszcze 50? I co, ja to już mam? To jest już ten lepszy? Czy to jest ten lepszy? Powiedzcie mi, że to jest ten lepszy już. Bo ja pieniądze na to wydałam. Ej, nie no, jest lepszy. Na raz daję, a nie na trzy. No dobra, i dynamit można mieć. I 10 slotsów. Whatever. Whatever, 10 slotsów, whatever. Nie wiem, co to robi. Dobra, weźmy dynamit. I tutaj mamy ten dynamit, to są za robuxy. A to dynamit to może sobie na później zostawię. Czemu ja mam jedynkę przy tym kilofie? Kolejny kilof jest za 113. Okej. Unlock after 4 caves. Aha, czyli muszę 4. Jestem teraz na trzecim poziomie. Żeby mieć wiertło, ale bym chciała większy plecak. Wow, ale bym chciała mega większy plecak. Unlock robots. Za ile są? O, free! No dobra. <gasps> Są roboty. Ale mam tylko 3 miejsca. Maszyna to jest jakaś, a ona jest za 500. No to jeszcze nas nie stać niestety. Uuu, no dobra i teraz mamy tu. Czy mój robot tu jedzie? Jedzie z zawrotnym tempem, ale jedzie.
Kupię jeszcze to. Drop off, okej. On coś robi, ale czy mega szybko? Nie powiedziałabym. Dobra, kupię jeszcze ten. I muszę zbierać tam na tego update'a. Wow! Copper, copper, copper mamy. New coś tam, coś tam. Dobra. Muszę sobie pozbierać na... Czemu to mnie nie... Jakby... Podobało mi się to, że mi pokazywało, kiedy jest pełne i że mogłam sobie odwozić, no ale... Collect. Jeszcze mnie nie stać na tamto 500, no pff. Oki. Oki. Dynamit, dynamit to chyba na coś lepszego niż na kupra. Ten, zużyjemy. Gdzie ja to zbieram? Czy po prostu mi się kuper liczy jako 5? Chciałam to tak rozumieć? Poczekajcie, ja sobie tu uzbieram do 11. O, dobra. O, jest teraz drop off. Collect. 610, dobra, to idę sobie to. Jakaś tam maszyna, coś tam, coś tam, whatever maszyna. I trochę szybciej nam się pieniądze nabijają, okej. Zobaczymy, ile nam daje ten Cooper. Cooper. Sheldon Cooper. Czy to nam dało więcej? Nie wiem, po co ja tego Coopera zbieram, bo nie zauważam, żeby to mi więcej dawało. A dobra, i ty tam robisz. Okej, no to ja sobie tu zrobię. 26 on ma! Ej, no czemu się ten Cooper nie nalicza? Czy ja powinnam mieć jakiś specjalny plecak? Do Coopera? Nie, no tam też leci ten Cooper. No to może po prostu więcej pieniędzy za to dostaję. Pomożesz mi? Dobra, to zrób. Ja idę na lewo, ty na prawo, dobra? Whee! Dobra. Weź. Nie mam pojęcia, co ja tym robię, ale dobra. Weź to, weź jeszcze lepszy i weź sobie jeszcze te sloty. 15 slotów do góry. Nie mam pojęcia, co to są sloty. Niech ktoś mi wytłumaczy, co to są sloty. Dobra. Dobra, mam robota, ale ten robot sobie żyje własnym życiem. Tutaj. Tutaj mamy stona. Dobra, no trochę lepiej nam idzie. Ale ja muszę iść pieniądze odebrać. Drop off. Pieniądze, dajcie mi moje pieniądze. 198 tylko. Aha, no tak, bo rzadko odnosimy teraz. Okej. To jest z drzewem. Tu z drzewem zaniesiemy. Tu nie dość, że będzie dirt, to jeszcze będzie copper, to jeszcze będzie karbon drzewny. <laughs> Haha! Dobra, dajemy z siebie wszystko. Dajemy z siebie wszystko. Czemu mi się tak wolno naliczają te 15 miecia? Strasznie wolno mi się to nalicza. 7 to ma mi dać? Ale co 7? Nie naliczyło mi 7. Gdzie jest mój ten? Ty, robot, gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Co ty robisz, robot? Dobra. Drop off. Collect. Za ile tutaj jest? Ingot Cutter Machine. Za 2000. A tutaj?
Tutaj robot za 2,5 tysiąca. A to chyba wolałabym tutaj w tego cuttera zainwestować, ja wam powiem szczerze. Bo ten robot to jest taki trochę wolny. Taki trochę wolny. Dobra, 2000 potrzebujemy. 2000 potrzebujemy, żeby tam to. Wow! Mogłabym kupić sobie lepszego kilofa, ale nie, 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 bo my zbieramy. My zbieramy na. Już zapomniałam nawet na co. Na cutting machine. Czy tutaj? Dobra, dobra, dostaniemy. Będziemy mieli, dobra, możemy mieć ten cutting machine. Dobra. Nie chcę nic kupować, zwłaszcza za takie pieniądze. Wow, jaka fabryka! Dobra, możemy kupić sobie lepszy ten, nie możemy. Dynamit możemy kupić albo te sloty. Dynamit albo sloty. Jakbym wiedziała, co mi te sloty dają, <laughs> to też by było inaczej. Dobra. Dawajcie, bo ja chcę lepszą ciupagę chcę mieć. Jeszcze nie? Teraz? Dobra. Teraz idę po ciupagę. No. Nie, jeszcze nie mogę ciupagi, no dobra. Ores, ores, oreos, ores, ores, oreos, ores, ores, oreos, dam, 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 dam. Jeszcze nie mogę, bo nie jest wszystko tutaj rozwalone, spoko, rozumiem, rozumiem cię, gro, rozumiem twój zamysł, okej, spoko. Rozwalam, a to, bo to już jest stone, a nie dirt, widzicie. Jeszcze nie? Czy teraz? Teraz, dobra. Drop off. Mamy pieniądze. Dobra, możemy sobie zrobić jeszcze lepszego kifola. Jeszcze lepszy kifol. To tu rozwal. Dobra, proszę bardzo, proszę bardzo. Mogę już tutaj? Nie mogę. Ej, bo ja zrobiłem cały plac, a ty w tym czasie zrobiłeś może ze dwa, nie? A nie to, że mi się skarżyła w ogóle. Ty jedziesz tu? <sighs> Tia. A zrobisz to? Jak szybko? Jak szybko to zrobisz? Zobaczmy, jak szybko to zrobisz. A ja idę sobie po moje pieniądze. To jest za 500. Za 500! Drop off. Collect. Whee! No dobra, dobra, dobra. Jeszcze tam się bawisz, okej. A za ile jest kolejny ten, co to jest, bo w ogóle nie wiem. Cutter machine. Gem, aha, czyli że będzie ten, że będziemy mieli jakieś gemy, a nie tylko copper, bo copper się do gemów nie zalicza. No dobra, to 5000 potrzebuję. Dobra, to mogę przetrwać jeszcze na tym kifolu do 5000, żeby mieć gem cutting. Pomogę ci, bo przecież nie dasz sobie rady, nie dasz sobie rady. Earn more money to purchase upgrades.
Yes? Nie byłabym tego taka pewna, czy ja chcę to robić. Slate. Slate co to jest? No to nie jest gold, no to przecież nie jest ten. Slate to nie jest węgiel, co to muł jakiś? Kurde, nie wiem, ty, bo ja Minecrafta polsku. Diamenty mamy. Nie, dobra, to ja nie robię tych diamentów i tego golda. Bo ja muszę najpierw 5000 uzbierać. Bo przecież ja nie wiem, jak to mi policzy, jeżeli ja wzięłam diamenta i golda, a ja nie mam gem cuttera. No, ja nie mam gem cuttera. To nie, nie, nie. Ty też się nie zajmuj diamentem, bo nie mamy gem cuttera, rozumiesz? I nie wiem, czy to będzie naliczone. I zmarnujemy wtedy diamenty i goldy. Dobra. A ja nie chcę marnować. To proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra. Aha, jeszcze nie mogę odnieść. Znaczy mogłabym, ale nie chcę tego robić. Tu. Tu. Drop off. Mamy 5000. Dobra, teraz mamy gem cuttera. Dobra, i teraz możemy sobie wydobywać, mój drogi. A i mogę jeszcze to kupić, spoko. Teraz możesz golda i diamonda wykopywać, jak chcesz. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Idziemy do wielkiego diamonda za 180 must break in diamond. O nie, nie damy rady chyba. O nie, nie damy rady chyba. O dobra, daliśmy radę. Tam jest czas w ogóle, co? Czemu to jest na czas? Czemu to jest na czas? Ja nie wiem, w co ja mam inwestować. Czy ja mam inwestować w ten? W dynamit? Bo w sumie czy jest mi potrzebny dynamit? Czy ja mam inwestować w lepsze kifole? Czy w jakieś sloty? Co w ogóle? Idę zobaczyć za chwilę, jaki tam jest upgrade większy. Odbierz pieniądze. Jaki tutaj jest upgrade większy? Rich Gemstone Cave. Aha, Tower Floor 3, Floor 3, Floor 2. Czyli będziemy mieli drugie piętro, jeżeli będę miała 10. cave'a, a ja nie wiem, gdzie kiedyś 10. cave. Mini robot, no dobra, no wezmę tego mini robota, Jezu. Chociaż dużo to on mi tutaj nie zrobi. Ja o tym wiem. Się zastanawiam cały czas, czy te sloty brać. Czy to mi się opłaca, czy nie. Hopa, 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 hopa. Robię szybciej niż moje dwa roboty. Taka to jest właśnie inwestycja, widzicie? Taka to jest właśnie inwestycja, no. Rozwalaj, rozwalaj. To grzybki w ogóle na tym rosną. Bez kitu to na tym grzybki rosną. Dobra, odebrałam te pieniądze czy nie? Dobra, teraz. Odebrałam te pieniądze czy nie? Zostawcie mi moje diamenty i moje goldy. Proszę bardzo, to tylko ja się nimi mogę zająć. O, dobra, tam jest za 1000. Za 1000 możemy rozwalić. Opa. Idę dropować.
Drop off Oreos. Nic nie mogę ten zarobić? Aha, to jest ten 10. ten. A tu co jest? Gold Robots Max Stats. Nie potrzebuję tego do szczęścia. Potrzebuję lepszego kifola. I to jest już najlepszy kifol diamontowy. No czemu nie mogę? <sighs> Dziękuję. O Boże, w 13 sekund mam to zrobić? W jaki niby sposób? Jaki niby sposób? Dobra, dam radę, jakoś nie wiem jak. Już palec mi o mało nie odpadł, okej. Tutaj. I lecimy sobie dalej na grzybobranie, na grzybobranie. Lecimy sobie na grzybobranie. Mam 7000. Muszę być na 10. levelu cave'a, albo mogę jeszcze jakiegoś robota kupić, ale te roboty... Ja już pół mapy rozwaliłam, one dopiero tu przyjeżdżają, więc ogólnie, no bym powiedziała, takie mało pomocne są. Mało pomocne są, jak małe dzieci w domu. Proszę, proszę, slate, slate. Co to jest slate? Tu mogę, aha, mogę zrobić sobie upgrade'y. Speed, no dobra. No dobra, aha, za 4000, no nie. Damage. One mogą mieć damage jak... Aha, że nie one, że one mają sprawiać damage. No dobra, no to nie mogę już? Przecież mogę. No. Jest git, tylko że to się tyczy wszystkich, czy tylko jednego? Proszę, ja to rozwalam. Bo ja nie chcę, żeby moje roboty mi rozwalały moje diamondy i moje goldy. Aha, pełna jestem, okej. Spoko. No i teraz to trochę szybsze jesteście, trochę chociaż. Chociaż trochę, no. <laughs> Okej, okej. Proszę, proszę, proszę. Szkoda, że to też możemy rozwalić, że nie możemy zostać tylko przy goldzie i diamondach. Bo to niby też nam daje, ale... Zostawcie. Zostawcie. No czemu nie mogę go rozwalić? No, dobra. Uuu, tam jeszcze jest. Chopa. Dobra. Czemu oni mi na to 15 sekund dają? W jaki sposób ja mam to niby zrobić? Dobra. Dobra, jest, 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 jest. Mamy to. Mamy to, mamy to. Drop off. Weź pieniądze. Dobra, i teraz możemy znowu je upgrade'ować? Backpack. A to jest mój czy ich backpack? 3 sloty. Aha, że 3 TT więcej będę mogła mieć w ekwipunku. Że tu, że... Aha, czyli tu mogę mieć 16, tak, w ekwipunku. A o to chodzi, że tu będę mogła mieć o 4 więcej. No dobra, no dobra. I co mi to zmieniło? Nic. Uuu, marmur! Mamy marmur. No dobrze, dobrze. Chciałabym marmurową kuchnię kiedyś, ale nie sądzę, że to mi wyjdzie. Rubin, jak fajnie to wygląda.
No rozwal to. Dobra, jest, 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 jest. Na śmierć i życie walka, na śmierć i życie z moimi robotami. Uuu, emerald. Uuu, no fajnie, no fajnie, bardzo ładny. Kocham szmaragdy, kocham rubiny, kocham biżuterię. Nie żartuję sobie, ja nie jestem z tych osób, co jakoś za biżuterią, nie wiadomo jak. Ametyst! Ciupi, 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 ciupi. Drop off. No i co mi to dało, skoro i tak nie mam więcej miejsca w plecaku? Jakby nie rozumiem. Speed, damage. Nie, dobra, damage wam wezmę. Zróbcie większy damage. Będziecie wtedy lepsi, szybciejsi. A czyli tak, czyli to. A no tak, to jest robotowe. Roboty mogą mieć więcej, bo miały chyba 3 na początku albo 4. Okej, myślałam, że ja będę miała więcej miejsca w plecaku, ale moje miejsce w plecaku jest przecież po prawej stronie, jakbym chciała. No sobie może za chwilę kupię. To też fakt. Mogę sobie kupić przecież. Za chwilę mi palce odpadną. Dobra. Weźmy sobie 20 slotów. Nie wiem, ile jest najwięcej. Drop off, collect. Tutaj coś można. Aha, tower. Way! Elevator! Call elevator! Call elevator. Są jakieś pieniądze? Nie ma, nic nie ma. Szkoda, że to jest najsilniejszy kilo, bo jakby wiem, że dałoby radę zrobić jeszcze silniejszy. Ej, a zrobię sobie dynamit. Aaaa! Wow! No i co? I co? I co? I co, to tylko na pokaz było? No dobra. Hopa, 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 hopa. A czy to też można? Nie, tego nie można. <laughs> Niestety, niestety, ale tak to nie działa. Hopa, hopa, hopa. Ja sobie chyba... Kurde, mam upgrade'ować swoje miejsce czy roboty? Mam 8, dobra, dam im jeszcze. 16 tysięcy teraz będą miały, będzie kosztowało ich damage. No dobra. No dobra, to trochę drogie te roboty są w utrzymaniu, no nie powiem, że nie. Hop, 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 hop. No rozwal to. Hopa, hopa, hopa. Hopa! Idziemy odnieść. Idziemy odnieść i zobaczymy, co jest za tamtą ścianą. Okej. Ej, zostawcie moją emeraldową górę! To jest moje! 3 sekundy zostały, no super. No i one sobie nie dają rady. Zaczęły beze mnie i czas im zaczął lecieć, nie? No bez jajców. Palce mi siadają! Dobra.
3000, 3000. Roboty idą, dobra, a ja sobie wydam na sloty sobie wydam. O Jezu, takie drogie sloty są teraz? What? What? No dobra, mam 23. Ej, ja zrobiła jeszcze silniejszego kifola. Że taki marble może być na 2, nie? A nie na raz, dwa, trzy. Na 3 jest. No na 3 jest marble. Czyli tak zwany po polskiemu marmur. Z jednej strony fajnie, że mam większy backpack, a z drugiej strony to mnie trochę stresuje, bo strasznie długo on się napełnia, o dziwo. Dobra. Tutaj. I jaki teraz upgrade? Zrobić prędkość? Czy sloty moim robotom? A w ogóle co jest jeszcze? Nie, są tylko speed, damage i backpack. No dobra. No dobra. Jak sobie tam chcecie. Proszę bardzo. Drop off. Collect pieniądze. Dobra. I mogę coś zrobić? Speed albo backpack. No to zrobię wam speeda, no. Dobra, to backpacka też wam zrobię, jak mam pieniądze, to wydam na was jeszcze więcej. Zobaczymy, co jest za tą emeraldową ścianą. Czy będzie coś jeszcze lepszego? No patrzcie, no zaczęli już, no i czas nam mija, no nie wierzę. Ej, jak można na to tak szybko klikać? Przecież mi palec wybuchnie za chwilę. O Boże, 3 sekundy. Uuu, jakoś zrobione, dobra. Dobra. Uuu, tu są krabiki! Tu są krabiki! Dobra. Bym kupiła dynamit, ale nie chcę wysadzać krabów. Raków bardziej. Kraby są pod... Nie. Kraby są podłużne czy raki? Kraby są podłużne, raki są okrągłe. No to są raki. Czy to jest sea glass? Morskie szkło. To może jakieś perły też będą. Ile za piach się w ogóle dostaje? Nie mam zielonego pojęcia. Co się z tymi rakami dzieje? Też nie mam zielonego pojęcia. 4, prawie 5 tysięcy, jeszcze więcej miejsca kosztuje w plecaku, komu potrzebne? Nie mam zielonego pojęcia. Co jest starfish? Czyli rozgwiazda. Rozgwiazdę też się sprzedaje i przerabia na coś? Jak sałatkę z tuńczyka? Kelp. A kelp to nie wiem, co to jest, jakieś podwodne coś, kurde? Aha, że, co? Że jako algi czy trzcina cukrowa? Nie wiem, co to miało być. Dobra. Kelp. Ciekawe, jakie ładne to w ogóle wypada. Bardzo ładne, bardzo ładne, bardzo ładne. Nie, nie idźcie tam, o Boże, nie, o Boże, nie, zostawcie, zostawcie, zostawcie to. Rozwalamy to ostatnie i zobaczymy, co jest. No przecież nie da się tego w 10 sekund rozwalić. Chyba że dynamita kupię i podstawię.
Poczekajcie. Kupię dynamit. No dużo to to nie dało, no ale dobra. No jak ja mam to rozwalić? To nie da się! Aaaa! Nie, to chyba nic nie daje, to chyba nic nie daje. No przecież ja nie dam rady mocniej klikać! Chyba że one by musiały mieć damage'u więcej. No nie da rady, no! Dobra, inszość tam. Jezu święty, nie da się, to się nie da. Nawet dynamity nic nie dają. Czemu ja nawalam cały czas? Słuchajcie, wygląda tak jak wygląda. Zostawiam to tutaj. Odbieram 14 tysięcy. Robot damage. Dobra, teraz spróbujmy. Spróbujmy. Ostatni raz. Ostatni raz spróbujmy. Link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. A teraz to ja za późno przyszłam, no ale dobra. No teraz macie mocniejszy damage, no to proszę was, postarajcie się. Czy to nic nie da? Jest! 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 Tu też są krabiki. Dobra, kochani, słuchajcie, link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawiacie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!